Kochani moi, Do znowu z serdeczną prośbą w sprawie interwencji. Moje o położenie dla mnie, gdyż pan Andrzej Nicioporuk sypka kargul pod ulicy Szkolnej 15 w stoku. Dzielnica starożytna wysłał do mnie taką paczkę, bardzo ładną, paczka z gównem, zapakowane, rozrobione na rzadko główne. Szanowne Państwo, kochani moi, ja z Tobą to odbierałem, e, odebrał, razem odbierał ze mną Pan mój, przyja pa pan mój przyjaciel Wojciech S., Widział to na własne oczy. Ja nie jestem poszukiwany, że S. Policja ci powiedziała raz tutaj. E, Wojciech Suchodolski i to widział oficjalnie, co znajdowało się w padce zapakowane, miseczce gówno. rozrobione. Chłopskie czy dziecięce główno, na no rzadko było rozrobione. Adres... Szkolna 15, nadawcy. Kargul, Białystok. Ogólnie precz z tą osobą. Szanowny Państwo, krzywda się w życiu zrobi. Szanowny Państwo, jest zgłoszone na policję, ale policja jeszcze raz w poniedziałek pojadę do komendanta w tej sprawie, będę pytać się, rozmawiać z komendantem, co dzieje się z tą moją sprawą, bo ja nie podaruję dla jego, żeby tak. Szarpną mnie opinie, nerwy i całość, szarpną moje człowieczeństwo, szarpną nawet, godność moją szarpną. Uczciwość, sprawiedliwość.